Witam wszystkich serdecznie. Dawno nic nie nagrywaliśmy, żadnego filmu w naszym sklepie, czy z przylotu gołębi, ale wiele się działo. Ja z moją żoną zostaliśmy ponownie dziadkami z drugiej naszej córki. <laughs> Nasza córka urodziła wnuki, dwóch chłopców, Aleksa i Maksia. Z tego tytułu też mamy więcej obowiązków. Ale postaramy się, postaram się teraz w niedzielę z przylotu nagrać jakiś filmik. Gołębie lecą różnie, koledzy. Sami wiecie, jaki ten sezon jest ciężki w Polsce. U nas też się gołębie raz jedne lecą dobrze, raz drugie. Także w sumie małe zadowolenie jest z sezonu dwa tysiące dziewiętnastego, bo jestem na piątej pozycji. Wystawiłem do sezonu pięćdziesiąt siedem gołębi. Na tą chwilę jest ich pięćdziesiąt, to jeszcze jest czym wojować. Można jeszcze myśleć o przesunięciu się do przodu, ale są też tacy hodowcy, i się wcale nie ma co dziwić, którzy jeszcze też chcieliby przeskoczyć piąte miejsce, czwarte i tak dalej. Koledzy, jesteśmy prawie dwa tygodnie przed maratonami. Maratony, na loty maratońskie potrzeba innych produktów. Chciałbym dzisiaj zapropo-, zaproponować Wam kilka produktów z różnych firm, jakie są potrzebne do tego, żeby te gołębie z lotu maraton sobie radziły, żeby można było im pomóc. Nie będziemy przedstawiać wszystkich produktów z danej firmy, ale te, które tak są najbardziej potrzebujące. Jeżeli chciałbyś, kolego, zastosować tabletki przed koszowaniem, to tutaj są dwa rodzaje tabletek, Flukwit i Blitz Maxi Kraft. Pozwolę sobie tu właściwie sięgnąć, bo nie przyniosłem. Tu są tableteczki K plus K Protein. To są tableteczki na... Jak gołębie masz zmęczone, możesz im podać zaraz po przylocie, po trzysetkach, po maratonach, tak żeby te gołębie po prostu szybko się odbudowały. Jeżeli chodzi o trzy produkty, firma rohnfried K plus K Protein trzy tysiące, jest to białko. Maraton, maratony są co dwa tygodnie, niektóre oddziały mają dwa loty, inne jeszcze trzy, także te gołębie naprawdę muszą być szybko odbudowane. To dzięki tym, temu produktowi K plus K Protection trzy tysiące odbudujesz je. To jest taki produkt Magne Pro. W sumie naprawdę tani produkt, to jest magnez, spirulina, jeszcze inne produkty. Gołębie bardzo ładnie się zaokrąglają po tym, bo jest tam ta spirulina. No i tu jest Rotosal.
Możesz go stosować, kolego, po przylocie gołębi z lotu i jeszcze nawet w dniu koszowania lub dzień przed koszowaniem. Tak jak zaleca producent. Można to dawać na, na słonecznik. Także te produkty z firmy Lentet wystarczą, żeby te gołębie nam się odbudowały i przygotowały do... Chciałbym przedstawić trzy produkty na końcówkę sezonu. To jest produkt o nazwie Szlem Frey na czyste gardełka, na usuwanie tego śluzu w gardełkach, bo bez czystych gardełek gołąb nie jest w stanie lecieć szybko, tak żeby nas zadowolił, żeby zwyciężył. Następnym produktem jest produkt Protein Plus. Jest to produkt bardzo podobny jak K plus K trzy tysiące z firmy rohnfried. Myślę, że odrobinę tańszy, też ma swoich zwolenników. I produkt Ekstra Energia. Ekstra Energia jest to produkt bardzo popularny w tym roku. Ekstra Energia występuje w różnych firmach i widać, hodowcy wzięli sobie to do serca. Ostatnie dwa dni w tygodniu, to jest czwartek, piątek, dużo hodowców podaje takie ekstra energię swoim gołębiom. Jeżeli chodzi o firmę backs, to ja polecam tą ekstra energię. Firma vanhee ma całą gamę produktów, ale ja chcę Wam, koledzy, koleżanki, przedstawić cztery produkty na przygotowanie gołębi do maratonu. Dwa produkty Victory Pills, tabletki do, do podawania przed koszowaniem, na dzień przed koszowaniem lub w dniu koszowania, w zależności od tego, w jakiej formie mamy gołębie, co chcemy osiągnąć, jaki dystans gołębie nasze lecą. I kropelki do oka, do nosa. To są w ostatniej fazie przygotowania gołębi do, do lotu. I dwa produkty na, na, przygotow- na środek tygodnia, na przygotowanie gołębi. Tu jest One Energy trzynaście tysięcy pięćset. Jest to białko ze spiruliną. Ludzie, którzy zastosowali to białeczko, do tego chętnie, bardzo chętnie wracają i są zadowoleni, że zostali przeze mnie namówieni przykładowo do zakupu tego, bo ich gołębie mają naprawdę <clears throat> ładne piersi, szybko się odbudowują. Następnym produktem jest olej dziewięcioskładnikowy, jeden z lepszych olejów chyba na rynku. Pół litra pięćdziesiąt trzy złote, dlatego mówię, bo oleje generalnie są droższe. Także olej plus białko pozwoli przygotować nam gołębie do, do ciężkiego lotu maratońskiego.
Tak jak mówiłem, firma vanhee czy inne firmy mają dużo więcej produktów. Ja pokazuję tylko te kilka, żebyście mogli sobie wybrać produkt, który Was interesuje, który Waszym gołębiom pozwoli lepiej przylecieć z lotu maratońskiego. Tu jest półeczka z produktami firmy Leśna Dolina. Jest to firma z Gdańska. Pan Żołądkowski specjalizuje się w produktach wybitnie naturalnych. Syrop z pędów sosny, sok z owoców czarnego bzu, lecytyna sojowa, czerwona cebula, warzywka półkilowe. Mamy tutaj mieszankę czosnek, cebula, miód. Te produkty zyskują coraz większą popularność, także serdecznie polecam. Następna półeczka jest to firma Elita, nasza polska firma Tadeusza Nowaka. Bardzo dobrze sprzedaje się tutaj żelazo kompleks, oleje, magnez plus karnityna. Tu jest właśnie ten dynamik na dwa ostatnie dni tygodnia. Następna półeczka to są produkty Tolisana, Toliamin Forte, Rehavital, Amino Forte, Quick i nie jest to produkt firmy Tolisan, Prange Zupę w, w bardzo dobrej cenie sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Bezpośrednio kupiony produkt od Prange, także y, można to u mnie tutaj nabyć. Poniżej produkty firmy Dereiger z Herbisanem. Także wszystkie te produkty są. Następna półeczka to są produkty firmy Comet. Firmy Comet nie trzeba nikomu przedstawiać. <clears throat> Są to produkty, które mają znakomitą markę. Firma Comet wprowadziła jeden produkt nowy. Nie przedstawiałem go, ale teraz sobie pozwolę go przedstawić hodowcom. Jest to produkt o nazwie Stop Mite na pasożyty, na świerzbowce. Można go po prostu dawać i do karmy, i gołębiom sypać pod nóżki. Rewelacyjny. Prze-, przecudny zapach jest w gołębniku. Hodowcy, którzy, którzy go stosują, są z niego bardzo zadowoleni. Produkt o nazwie Stop Mite.
Tu mamy półeczkę z produktami firmy Natural, z bardzo dobrym sprayem tej firmy i Tech Spray, z elektrolitem jednym i drugim, w dużym opakowaniu, w małym opakowaniu, z Naturaliną. Chyba myślę, że sztandarowym takim produktem firmy Natural jest właśnie Naturalina. Tak jak mówiłem, że firma vanhee posiada dużą gamę produktów. Ja w moim wejściu pierwszym pokazałem tylko cztery produkty. Więcej tych informacji o tych produktach i jeszcze innych firmach znajdziecie Państwo na stronie andrzej walendziak kropka p l. Poniżej firma Bayersa, też cała gama produktów. Wszystko, co jest dostępne z firmy Bayers, u mnie jest dostępne w sklepie. Tutaj widzimy część produktów firmy Baxa, herbatki, balans do spryskiwania gołębi, spraye, herbatki z kory wierzby, czyli na przewód pokarmowy. Poniżej mamy produkty firmy Herbotsa z żeloksygenem, z rejstonikiem. Jest coś na zasadzie naszego Blica z Renflida. Ma to też, ten produkt ma też dużo zwolenników. Poniżej mamy produkty doktora Brokampa. I tutaj mamy produkty, szanowni koledzy, poniżej. Bardzo dobrze ten produkt się sprzedaje, przez Was jest używany Optimix z Herbotsa. Tu sobie pozwolę przedstawić trzy produkty firmy Nebel, Dynamic, Dynamic, Olej i Krautervital. Wszystkie trzy produkty w cenie siedemdziesiąt siedem złotych sztuka. Trzy produkty, które wystarczają na sezon lotowy. Powyżej mamy produkty firmy Avimedica z, z takimi dwoma sztandarowymi produktami Avipro, żywe kultury bakterii. I tutaj mamy taki produkt Aviliv, który ja najbardziej je uważam, cenię. Czyści wątrobę, nerki, ale firma Avimedica posiada całą gamę produktów. Od odrobaczenia przeciwko zapobieganiu kokcydiom, salmonelozie, salmonelozie, grzybicy. Tutaj mamy czarny kminek, czarne złoto w cenie czternaście złotych za kilogram. Jest to rewelacyjna cena. Jest, mamy tego sporo, nie zabraknie. Koledzy, zachęcam do kupowania. Ja mówię, zawsze się śmieję do klienta, on y, robi wszystko, oprócz usuwania ciąży i wyrywania zębów. A tak na wszystko, na, na wszystko pozytywnie działa. Sprawne drogi oddechowe nie byłyby sprawne bez produktów, które trzymam w dłoniach. To jest, to są kropelki Sasa.
Szanowni koledzy. I kropelki Aktychol. Małe opakowanie, większe. Naprawdę polecam, czy to będą loty maratońskie, czy loty gołębi młodych. Bez tych kropelek ciężko prowadzić hodowlę.